Cześć kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Powiem Wam, że ostatnio troszkę, jeśli chodzi o te wszystkie gwiazdorskie dramy, jest ich dosyć mało, no ale wiadomo, aktualnie jest sezon wakacyjny, większość gwiazd jest na wypoczynkach i właśnie o swoim wypoczynku opowiedział Kuba Rzeźniczak, kiedyś obrońca, polski obrońca, grający w sumie 13 lat w Legii Warszawa i to był taki klub, w którym Kuba Rzeźniczak grał najdłużej. No i Kuba Rzeźniczak wybrał się razem ze swoją rodziną do zoo, oni też nagrali vloga, ponieważ no, udzielają się dosyć często na social mediach, no i nagrali vloga, że jadą sobie do warszawskiego zoo. No i Kuba też na swoim Instagramie, na swoim Facebooku napisał, że no w tym zoo jest o wiele, o wiele więcej różnych takich, można nazwać to rozpraszaczy, niż rzeczywiście zwierząt. No bo mówił, że zwierzęta są dosyć daleko, różnych sklepów, stoisk z watą, z lodami, z innymi różnymi gastronomicznymi rzeczami jest od groma. No a tych zwierząt jest coraz mniej, więc no dosyć krytycznie wyraził się o tym miejscu. No i oczywiście warszawskie zoo mu odpowiedziało, że każdy ma swoje wrażenia przyrodnicze, jedni są bardziej wrażliwi, inni mniej, także no <laughs> dosyć śmieszne tłumaczenie, ale powiem Wam szczerze, że no to warszawskie zoo coraz bardziej przypomina bardziej taki no targ, takie trochę ala wesołe miasteczko, gdzie jest po prostu wszystkiego pełne zamiast stricte zoo. Kuba polecał inne zoo, w których był i powiedział, że dla niego są tam naprawdę warto pojechać z rodziną. No ja Wam też polecam zdecydowanie inne zoo, między innymi w Łodzi czy gdziekolwiek indziej. No a Wy oczywiście napiszcie, co sądzicie o tym, czy byliście w warszawskim zoo i jak Wam się tam podobało i czy podzielacie opinię Kuby Rzeźniczaka. Dobra.